Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest odcinek wstępny do kariery zawodnika, więc zacznijmy od razu nową karierę. Karierę zawodnika i dzisiaj, co zrobimy dzisiaj? Stworzymy Chudego. Yy, I co jeszcze? Stworzymy Chudego i wybierzemy zespół dla Chudego. Więc premia do atrybutów plus pięć do wszystkiego, oczywiście, że bierzemy jeszcze sobie potem za chwilę wszystko pokupuję do kariery, czyli że jeszcze bardziej go ulepszę. Myślę, że zaczniemy w Polsce. No Polak po prostu tak w lo-, jakimś lokalnym klubie sobie zacznie, ale w jakim klubie za chwilę się przekonamy. Z kariery menadżera już wiemy, że tych klubów jest szesnaście, więc za chwilę wchodzę na stronę random kropka org i losuję od jednego do szesnastu. I oto jest strona random kropka org. Od jednego do szesnastu losujemy i dziesiątka. Teraz co jest dziesiąte? Trzeba przejść, czyli na, na Krakowie, dobrze, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Piast Gliwice. Dobra, zaczynamy w Piaście. Już było blisko Legii, było blisko, żeby zacząć Legią, ale dobra, Piast Gliwice. Piast Gliwice naszym klubem, zawodowy to oczywiście cztery minuty, stadion, no nie wiem, czy mnie to interesuje stadion, bo jestem zawodnikiem i tak wkrótce, e, co wkrótce zrobimy? Nie wiem, co wkrótce zrobimy. A, zmienimy klub pewnie, bo będziemy grali dobrze. Dobra, rozgrywki europejskie, włączmy im tam. Niech się cieszą. E, a to pierwsze letnie okno transferowe. Jak damy włączone, to go nie ma. A jak damy wyłączone, to najprawdopodobniej będzie. Tego nie sprawdzałem, więc damy teraz wyłączone, bo jak dałem w karierze menadżera włączone, to go nie było. I sobie stworzyłem jeszcze jedną karierę, inną, też dałem włączone i też go nie było. Tutaj dobrze to interpretuję, bo pierwsze letnie okno transferowe i piszę wyłączone wyraźnie, bo w poprzedniej FIFA to się pomyliłem, bo tam pisało wyłącz pierwsze okno transferowe, a ja mm, przeczytałem to jako włącz, więc dałem wtedy włącz, a trzeba było wyłącz. Tak, trzeba było wyłącz wtedy dać, więc dobra. To jest może źle przetłumaczone po prostu i stąd ten błąd. Nie mam pojęcia. Waluta euro oczywiście, więc przechodzimy dalej. Niech się pobiorą tutaj wszystkie najnowsze aktualizacje składów, chociaż myślę, że nie są one jakieś e, bardzo istotne. I za chwilę sobie stworzymy Chudego, takiego na szybko, nie będę się w to tak jakoś bardzo zagłębiał. Zobaczymy, czy kreator postaci się coś zmienił od poprzedniej FIFA. Wiem, że możemy sobie kupić obcisłą koszulkę e, w sklepie. Może z tego skorzystamy. Obcisła koszulka to jest coś takiego jak na przykład Robben nosi chyba. Tak to widać, że to jest takie bardzo obcisłe, nie jest takie luźniejsze. Dobra, coś się powoli pobiera, więc małe cięcie. Dobra, już jest końcówka i też przyspieszyło trochę. Dobra, pobrano najnowsze składy. Stwórz wirtualną gwiazdę. Tak więc, oczywiście standardowo Michał L. Trzeba dać Chudy.
Okej. Znany jako chudy. Ale tak. Chudy. Komentarz. Zgaduję, że chudy nie ma. No nie? Chyba że nagle się pojawiło, ale wątpię. Hy, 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 hy. No nie, minięte. A chudy po angielsku? Gdzie jest T? Tu jest gdzieś T. A, T. T, H. Nie ma. No więc dobra, chudego nie ma. E, numer stroju piętnaście. Rok urodzenia, no najmłodszy jaki się da oczywiście. Damy sobie kwiecień, piętnasty kwiecień sobie damy. Okej. I tu wszystko załatwione. Nie chcę używać twarzy Game Face. Chcę stworzyć chudemu teraz fryzurę. Styl i długość wro-, włosów. Myślę, że damy krótkie. A najpierw muszę zmienić kolor, bo tak, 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 tak mi nie pasuje jak, mm, jak nie pod kolor są wybierane. No to dobra, dajmy taki gdzieś chyba. No nie? Krótkie. Dobra. Zobaczymy ogólnie jakie są fryzury. Czy pojawiły się jakieś nowe, czy te standardowe są. Nie jestem pewien. Hmm. To jest... nie, była. Była. Hmm. Była chyba. Myślę, że tą możemy dać chudemu zadbane. Ale to za chwilę najpierw jeszcze przejrzymy, co tu jeszcze jest. Może jeszcze coś ciekawszego się znajdzie. Hmm. Można zmienić, oczywiście te fryzury będziemy zmieniać. Tutaj chodzi taki mniej więcej taki wybór tej początkowej. Bo tu jest kilka takich, które myślę, że na pewno kiedyś ich użyjemy. Więc dajmy na, na początek te zadbane. Tak? Tak, dajmy te zadbane. Dajmy, a kolor włosów już jest, rodzaj zarostu. Czy są jakieś nowe zarosty? Dokładnie ogolony, lekko zarośnięty podbródek, bródka, kozia broda, bródka, zwykła broda, kilkudniowy, kępka. No nie, nowych chyba żadnych nie ma, więc dajmy lekko zarośnięty podbródek może. Kolor zarostu zostaje ten. Mm, oczy. Mm, kolor oczu. Dajmy ten. Czemu nie przybliżyło na oczy? Zawsze przybliżało. Dobra, nie chcę się tutaj bardziej bawić w to chyba, zagłębiać, bo myślę, że to nie ma sensu po prostu. Taki mniej więcej chudy, nie wiem czy jest do mnie podobny, może troszeczkę. No, nie wiem, nie wiem, dobra. Więc przechodzimy dalej. Oczywiście napastnik, oczywiście środkowy. I teraz szpica, kreatywny. Wydaje mi się, że dam kreatywny.
Ale zobaczymy, co jest dalej. Kończący. Szpica. Damy kreatywny. Damy sobie kreatywny i teraz tak. Co tu możemy zrobić, żeby... Patrzcie. Kilogram mniej i statystyki niektóre skaczą. Da, dajmy metr. Dajmy metr, te metr osiemdziesiąt pięć chudałem, bo ostatnio był trochę za niski do główek na przykład. I osiemdziesiąt kilo myślę, że będzie akurat. Sylwetka. Smukły. Hm. Dajmy ten przeciętny. No czemu by nie? Lepsza noga prawa oczywiście. I co, to tyle? Już? Gotowe? A strój? No, strój, stroju to chyba jeszcze nie wybieramy. Dalej. Klub Piast Gliwice ściąga nowego zawodnika. A tego niższego testu już, tekstu już mi się nie chce czytać. dziewiętnastolatek będzie chciał zabłysnąć w klubie Piast Gliwice. Oczywiście stwórz kariera zawodnik chudy jeden. Chudy jeden pięć osiem. Zakończ. Oczekiwania, tak, oczywiście. Oczekiwania raczej tutaj dużych nie mamy, więc myślę, że uda nam się je spokojnie spełnić. I co tu jeszcze możemy zrobić? sześćdziesiąt dziewięć overall mamy. Przypadek? Nie sądzę. E, dobra, tu jest jeszcze strój. Wybierzmy sobie buty po pierwsze. Mamy jako, że mamy niebieski strój, to ja przeważnie wybieram buty pod kolor stroju, tak już mam. Chociaż wyróżniające się też są całkiem ciekawe, ale właśnie na przykład takie, ale raczej kolor stroju, więc szukamy butów coś wpadającego w kolor niebieski. Jakieś, co mamy odblokowane. Myślę, że tam te jedne na górze są dobre. No zobaczymy, co jeszcze tutaj mamy ciekawego, odblokowanego. Hmm. Te nie są złe, teoretycznie. No bo te... Ale chyba damy te pierwsze, one co były Nitro Charge? Nie, to chyba nie były Nitro Charge. Zaraz sobie zobaczymy. O. Dodali te wysokie buty teraz, takie wyższe. Z-, do kostki gdzieś. Dobra, ktoś do mnie dzwoni dzwonkiem, więc weźmy szybko te buty i kończmy po prostu. Gdzie to jest? O, te są dobre nawet. Nie idzie. A, nie, mam zablokowane. Szybko, szybko, szybko. No, bierzemy te. Hmm, o, tu jeszcze tego nie było. To jest ciekawe, chwila. Hmm. Dłonie nisko. O, to może być. A przejrzymy dalej. Nie.
Samba nie. No, to będzie ok. To jest coś w stylu Ronaldo teraz. Styl rzutów karnych. Dobra, to będzie git. Ale co jeszcze tu mamy? Szeroko rozstawione nogi. A luźna postawa, jak wygląda luźna postawa? Dobra. Domyślna cieszynka w biegu. Fajnie, że cieszynki teraz można wybierać. Tego brakowało. Nie, to jest słabe. <laughs> Wow. Mocne. Znaczy to <laughs> takie machanie rękoma było spoko. Ale dobra, co my tu jeszcze możemy dać? Serduszko. Mm, nie. Ssanie kciuka to jest Di Maria. Kołowrotek. Nie. Dwa palce do twarzy. Dobra, nie wiem, co tu możemy dać. Chwila, chwila, chwila. Kręcenie ucha. Znak serca. Jedna ręka w górze. To będzie takie proste. Nie. Dobra, niech będzie to. Unikalna cieszynka. O, to już będzie spoko. Łuk. Ta, tu wybór będzie spory. I sporo jest ciekawych cieszynek, ale dobra. Nie, to jest słabe akurat. No... To będziemy mogli zmieniać, więc dajmy na razie to, bo nie jest takie złe. I cech pewnie żadnych odblokowanych teraz nie mamy. Sorry, że tak, tak mało gadam, bo ktoś serio stoi mi przed drzwiami cały czas. Więc ja muszę iść otworzyć, ale dobra, jak, jak bardzo mu zależy, to postoi. E, wie, że nagrywam, jeśli nie otwieram. Dobra, dalej. Okej, sześćdziesiąt dziewięć overall. Myślę, że może do siedemdziesięciu się uda tymi, co kupię. Chociaż mam mało kasy, mam tylko trzy tysiące czterysta, więc tak dużo tego wszystkiego nie kupię. Ale dobra, to była... No i właśnie, dałem wyłącz i jest okno transferowe. No przepraszam, że w karierze menadżera nie będzie okna transferowego, ale to no niestety. Dobra, przesymulujmy może jeszcze do pierwszego meczu. Zobaczymy, pewnie żadnych wiadomości nie dostanę, po prostu teraz taka symulacja, zobaczymy, czy Chudy gra, na pewno gra, bo to jest mecz towarzyski dla sprawdzenia w ogóle. E, w ogóle zobaczmy jeszcze dla klubu i kraju, ok, zobaczmy raport dotyczący składu.
Mm, nie. Chciałem pozycję składu jednak. Ranking składu. O! sześćdziesiąt dziewięć overall. Mam najwyższy overall w zespole? Wydaje mi się, że tak. A z rywali, z napastników też. Jestem najlepszym napastnikiem w tym momencie, pod względem overallu, ale pod, pod względem gry to nie wiem. Yy, moje działania. Coś nowego tu się pojawiło? Poproś transfer? Nie. A wyzwania. Tu coś nowego może by rzeczywiście być. No mijanie to wiemy. Tak, tak teraz na szybko to przej-, mm, przejrzymy. Okej, tutaj nic jakiegoś takiego nowego za bardzo nie widzę, chociaż może potem się okaże, jak już więcej tego zrobimy. Tak więc dobra, to by było na tyle w tym odcinku. W kolejnym już zagramy swoje pierwsze mecze. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.